Michael Midura.
I Piotr Dębowski.
Zapraszamy do obejrzenia kwietniowego wydania Gimnazjalnych Wiadomości.
Przygotowaliśmy dla Was kilka ciekawych informacji na temat wydarzeń, które odbyły się w naszej szkole.
W tym wydaniu obejrzycie między innymi relacje z przebiegu rekolekcji wielkopostnych, egzaminu gimnazjalnego, a także wywiad z burmistrzem miasta, panem Andrzejem Grabowskim.
Zapraszamy!
Członkowie samorządu uczniowskiego ze swoją opiekunką, panią Martą Mozal, zaprosili do naszej szkoły burmistrza miasta, pana Andrzeja Grabowskiego. Do spotkania doszło we wtorek, siedemnastego kwietnia.
Oczywiście na miejscu nie mogło zabraknąć dziennikarzy naszej redakcji. W tym czasie, kiedy Klaudia Bartczak, Patrycja Czapla, Karolina Klaban i Bartosz Boluk-Sobolewski zadawali pytania zaproszonemu gościowi, nasi dziennikarze pracowali nad tym, abyście mogli zobaczyć, jak wyglądało spotkanie.
Zapraszamy.
E, Czy ogląda Pan wydania wiadomości realizowane przez GimTV i czy się Panu podobają?
Tak, bardzo i gratuluję przy tej okazji. Mogę powiedzieć, że jak tylko zajrzę, jak czas pozwoli, to na pewno jest panią dyrektor wywiad i to, co tam robicie. Gratuluję, bo to jest bardzo fajne. Zresztą niedawno ewaluacja, która była gimnazjum ewaluowane, to yy, inspektorzy z, gimnaz- yy, z kuratorium podkreślali to, że jest to wielki wyczyn i dzisiaj też mam dzięki temu przyjemność rozmawiać z wami.
W naszej szkole w tym roku odbyła się ewaluacja zewnętrzna. Czy jest pan zadowolony z jej wyników?
W jednym zdaniu powiem, że bardzo, ale zawsze mam taki już charakter, że mówię, zawsze mogłoby być lepiej. Kiedy na podsumowaniu tam są litery A, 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 B, C, D i tak dalej i myślę, że gimnazjum nasze stać na to, żeby miała same A, czyli wszystkie te szóstki. Takim naszym nazewnictwie. Ale generalnie mówiąc, jestem bardzo zadowolony. Państwo, którzy to omawiali, gratulowali, mówili, jednak tak to, co powiedziałem, no, no zawsze jeszcze są pewne rzeczy, które można poprawić i to po stronie uczniów, po stronie dyrekcji, po stronie pedagogów, ale w jednym tym zdaniu, jak miał odpowiedzieć, jestem zadowolony bardzo.
Czy ma pan jakieś atrakcyjne plany w stosunku do naszej szkoły?
Hmm. To znaczy, do szkoły atrakcyjne plany ma pani dyrektor. I jak ja bym mówił, to pani dyrektor by powiedziała, że ją tutaj wyręczam. Jeden wiem, że pani dyrektor gdzieś mówiła, że chce zagospodarzyć yy, poddasze, które tak wiele powierzchni yy, stoi i stoi na zagospodarowanie. To jest jedno. Natomiast inne, mniejsze plany, na pewno znam je, bo to jest Podział, tak bym powiedział, hali sportowej na dwie części, czy nawet na trzy części, po to, żeby więcej tej młodzieży mogło jednocześnie ćwiczyć. No i wiem, tutaj marzenie młodych, żeby ten węzeł wreszcie się nam również zmaterializował, żeby on powstał, bo te pytania były wcześniej również zadawane i je pamiętam. Ale pamiętajcie o tym, że jest dyrekcja tej szkoły, budżet jest taki, jaki jest i w miarę posiadanych środków, w miarę możliwości każdy szef, w tym wypadku dyrekcja, ustanawia w taki sposób, jak tam potrzebuje. Myślę, że przedsiębiorczość, która wykazuje dyrekcja, chociażby o sprawie dotyczącej, dotyczącej obozu dla, na skateparku, dla B M X-ów, że będzie to dodatkowy dochód jakiś i ten dodatkowy dochód będzie na pewno spożytkowany na cele najpilniejsze. Tak jak ja mam ranking najpilniejszych rzeczy w gminie, pani dyrektor ma również i w gimnazjum. Wy też macie na pewno swój ranking ważnych rzeczy do spełnienia. Ja myślę, że te, co znam, i chyba się tu dużo nie pomyliłem, od najtrudniejszej, więc zagospodarowanie u góry tego, jeszcze raz powtarzam, poddasza. Na pewno sala gimnastyczna, ona duża jest, można ją podzielić, która by dawała szansę yy, większej ilości młodzieży i ten radiowęzeł. Ja wiem, że tu jeszcze mnie dyrekcja męczy o to, żeby z prawdziwego zdarzenia była aula, taka gdzie tam byśmy siedzieli wszyscy, że akademie by były w gimnazjum, ale tutaj muszę powiedzieć, że na razie na to zgody nie ma, dlatego że sytuacja zarówno jak i państwa, tak i gminy, a więc i, i podatników nie jest aż tak y, mocna, ale z biegiem czasu do tematu można powrócić, żeby wybudować czy adaptować część pomieszczeń, tak jak mówię, ta sala teatralna, która została zrobiona z dużym, myślę, zapotrzebowaniem, wdziękiem i wiele imprez pięknych się tam odbywa, dlatego ta aula też by była, ale mamy Dom Kultury blisko, gdzie można korzystać, bo to jest wszystko nasze, wspólne, to jest samorządowe i, i każdy może z tego również korzystać i chyba nie ma żadnego problemu, bo ile razy widziałem młodzież i gimnazjum, innych szkół tam występującą.
Dobrze, to są już wszystkie pytania z samorządu skierowane w Pana stronę. Dziękujemy bardzo.
We wtorek, siedemnastego kwietnia, odbyło się zebranie Rady Rodziców naszego gimnazjum.
Redakcja gimnazjalnych publicystów miała zaszczyt uczestniczyć w spotkaniu. Postanowiliśmy więc podzielić się z Wami tym, co tam zobaczyliśmy.
Zapraszamy do obejrzenia relacji ze spotkania.
Rada Rodziców działająca w naszym gimnazjum regularnie spotyka się z dyrekcją szkoły w celu omówienia bieżącej sytuacji szkolnej. Podczas ostatniego spotkania, w którym uczestniczyła również nasza redakcja, podsumowano organizację balu rodziców, a także omówiono działania związane z organizacją czerwcowego pikniku rodzinnego. Podczas spotkania przedstawiono również dwa realizowane obecnie w szkole projekty w ramach e-Akademii Przyszłości: Podziel się życiem oraz Dlaczego nasza szkoła jest wyjątkowa. Uczniowie drugiego projektu, pracujący pod opieką pani Renaty Faluty-Kaszubowskiej oraz pani Moniki Chrapkowskiej, przedstawili zgromadzonym folder informacyjny szkoły. Można go obejrzeć na stronie internetowej placówki. Swoją dotychczasową działalność podsumował obecny na spotkaniu samorząd uczniowski. Gimnazjaliści zadali również pytania dotyczące możliwości udzielenia wsparcia w sfinansowaniu kotar potrzebnych na halę sportową, a także radiowęzła, na który uczniowie liczą szczególnie. Przewodnicząca Rady, pani Justyna Wątorowska, poparła projekty uczniów, jednocześnie zwracając się do dyrektora oraz organu prowadzącego o wsparcie.
W ostatnich dniach marca odbyły się w naszym gimnazjum rekolekcje wielkopostne, które prowadził ksiądz Krzysztof.
Zapraszamy do obejrzenia relacji z przebiegu rekolekcji.
W dniach od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku w kościele parafialnym pod wezwaniem Świętego Mikołaja w Kowalewie Pomorskim odbyły się rekolekcje wielkopostne dla uczniów publicznego gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego. Rekolekcje prowadził ksiądz Krzysztof, który przyjechał do nas z Zamościa. Konferencje rozważania Drogi Krzyżowej, a także homilie podczas mszy świętej skoncentrowane były na temacie Wybrałeś miłość, wygrałeś życie.
Powiedziałem, że bardzo trudne jest, by usłyszeć głos Pana Boga. I my często nie chcemy słuchać Pana Boga. Nie chcemy odważyć się, by słuchać Pana Boga, bo to jest trudne, bo to jest wymagające, bo może powie-, bo można powiedzieć, że to bez sensu, bo szkoda czasu i tak proszę Pana Boga, Pan Bóg mnie nie słyszy. Nie martwcie się. Bóg działa w swoim czasie. Nie ma modlitw niewysłuchanych.
Ostatniego dnia rekolekcji cała społeczność szkolna uczestniczyła w uroczystej mszy świętej ku czci patrona naszej szkoły. Po mszy świętej odmówiliśmy modlitwę za wstawiennictwem błogosławionego Jana Pawła drugiego oraz złożyliśmy kwiaty i znicze przy jego pomniku. Na zakończenie spotkania siostra Honorata przedstawiła uczestników konkursu wiedzy Znamy patrona mojej szkoły. Laureaci konkursu Agata Dębińska, Grzegorz Miszałowski oraz Weronika Olpeter zostali uhonorowani dyplomami oraz nagrodami rzeczowymi, które wręczyły zwycięzcom pani dyrektor Renata Faluta-Kaszubowska oraz pani wicedyrektor Agnieszka Kilińska-Piotrkowska. Zwycięzcom gratulujemy.
No i stało się. Przez trzy dni, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego kwietnia, trzecioklasiści z całej Polski zmagali się z testami egzaminu gimnazjalnego.
W tym roku szkolnym wyglądał on zupełnie inaczej niż w latach ubiegłych.
Zobaczmy, jak przebiegały te trzy pełne emocji dni.
dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego kwietnia zapewne na długo zapadną w pamięci trzecioklasistom. W tych dniach odbył się bowiem egzamin gimnazjalny, który w tym roku szkolnym można nazwać małą maturą. Przez trzy dni uczniowie zmagali się z testami w części humanistycznej, matematyczno-przyrodniczej i z języka obcego. Jednak tym razem wyglądało to zupełnie inaczej niż w latach ubiegłych. Z części humanistycznej wydzielono język polski, zaś część matematyczno-przyrodniczą rozdzielono. Po raz pierwszy gimnazjaliści zmagali się z arkuszem z samej matematyki. Nowością było również zdawanie języka obcego na dwóch poziomach, podstawowym i rozszerzonym. Po trzech dniach zmagań z testami trzecioklasiści wrócili na lekcje. Teraz muszą uzbroić się w cierpliwość, bo na wyniki egzaminu przyjdzie im czekać do dwudziestego drugiego czerwca.
Przed trzecioklasistami nie lada wyzwanie. Właśnie przed chwilą napisali egzamin gimnazjalny, a już czeka na nich następne zadanie. Będą musieli wybrać szkołę, z którą zwiążą swoją przyszłość.
Zadanie nie jest łatwe, dlatego przedstawiciele szkół ponadgimnazjalnych postanowili pomóc gimnazjalistom w podjęciu tej decyzji.
Z tej okazji gościliśmy w naszym gimnazjum delegację Zespołu Szkół imienia Lecha Wałęsy w Kowalewie Pomorskim. Nauczyciele szkoły, pani Magdalena Śliwińska i pan Marek Grabowski, przybliżyli trzecioklasistom ofertę zespołu szkół.
Uczniowie mieli okazję obejrzeć mnóstwo zdjęć i posłuchać wielu ciekawych i przydatnych informacji na temat kowalewskiej placówki.
W piątek, trzynastego kwietnia, grupa uczniów naszej szkoły pod opieką pani pedagog Doroty Witkowskiej udała się na konferencję Co dalej po gimnazjum, która miała miejsce w zespole szkół w Gronowie.
Nasza koleżanka z redakcji była na miejscu i specjalnie dla Was przygotowała krótki reportaż z wyjazdu.
Przedstawiciele samorządu uczniowskiego wraz z panią pedagog skorzystali z zaproszenia zespołu szkół w Gronowie, udali się na konferencję Co dalej po gimnazjum. Wizyta rozpoczęła się od wycieczki po placówce, którą zorganizowała dla gości pani Anita Czapla. Następnie wszystkich gimnazjalistów zaproszono do rozmowy z pedagogiem szkolnym, który podpowiedział uczniom, czym mają się kierować podczas dokonywania wyboru szkoły ponadgimnazjalnej. Podczas warsztatu z uczniami zespołu szkół gimnazjaliści wypełniali ankiety, które pozwoliły im zorientować się, jakie są ich preferencje zawodowe. Po zapoznaniu się z ofertą edukacyjną szkoły wszyscy goście zostali zaproszeni na pyszny obiad, który przygotowali uczniowie z Gronowa.
Wielokrotnie informowaliśmy Was o zajęciach odbywających się w naszej szkole w ramach projektów Zwolennicy Samodoskonalenia i Odkrywcy Talentów.
Widzieliście już efekty pracy koła teatralnego, chóru szkolnego oraz naszej redakcji.
Tym razem chcieliśmy pokazać Wam zajęcia strzeleckie, które prowadzi pan Przemysław Witkowski.
Dziennikarki naszej redakcji udały się w sobotnie popołudnie do szkoły, aby specjalnie dla Was przygotować krótki materiał na temat działań grupy strzeleckiej.
Redakcja Gimnazjalnych Publicystów gości dzisiaj na zajęciach strzeleckich, które prowadzi pan Przemysław Witkowski. Panie Przemku, opowie nam pan krótko o tych zajęciach.
Są to zajęcia z strzelania sportowego. Drużyna strzelecka liczy w tej chwili dziewięć osób. Zajęcia są prowadzone w ramach projektu unijnego, aczkolwiek sama drużyna istnieje już od sześciu lat.
Widzimy, że chłopcy no, posługują się tutaj profesjonalnym sprzętem. Jesteśmy ciekawi, skąd taki sprzęt w gimnazjum.
Nie tak do końca profesjonalny, to jest sprzęt amatorski. Zaczynaliśmy od dwóch wiatrówek. W tej chwili w ramach projektu mamy zakupione dodatkowe trzy wiatrówki P C P. Jest, troszeczkę różnią się, są bardzo miłe w strzelaniu, mają magazynek dziesięciostrzałowy.
Mhm. A czy efekty nauki na tych zajęciach będziemy mogli gdzieś zaobserwować? Czy nasi chłopcy gdzieś się pokażą? I dziewczęta, tak? Bo wiem, że również dziewczęta uczestniczą w zajęciach.
Tak, dziewczęta mamy. Efekty oczywiście jak najbardziej. Co roku uczestniczymy w Golubiu w lidze strzeleckiej w czterech edycjach. Dwie edycje wiosenne i dwie edycje jesienne. W dwa tysiące dziesiątym roku możemy się pochwalić, że zdobyliśmy pierwsze miejsce na tej lidze. W zeszłym roku mieliśmy drugie miejsce oraz indywidualnie Miłosz Jastrzębski również dru-, drugie miejsce miał.
Dziękuję wam bardzo za wywiad i pozwoli pan, że przyjrzymy się jeszcze przez chwilę, jak przebiegają takie zajęcia.
Oczywiście, proszę.
Dziękujemy.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowała dla Was redakcja Gimnazjalnych Publicystów.
Serdecznie dziękujemy za uwagę.
Oczywiście widzimy się w następnym miesiącu.
Do zobaczenia.
Michael Midura.
I Piotr Dębowski.